Dobra, moi drodzy, pooglądałem YouTube'a, pograłem sobie na Steam Decku E T S-a, w ciężarówce, nie? I teraz tak, odsłaniamy firanki, odsłoniłem już firanki i zobaczcie, co się stało, nie? No w końcu zima przyszła! No przecież to jest to, co tygryski lubią najbardziej, no zobaczcie, jak fajnie zimowo, nie? Pa! Wiela sam śnieg, pa, i jak zasypało, nie? I to ino w godzinę tak zaczęło sypać, że masakra, nie? No patrz, no przepięknie, co? Kurde, normalnie chrup, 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 chrup. Weźmy sobie śnieżki, rzucamy w przejeżdżające samochody, nie? Fu! Nie trafiłem. Nie, bo jeszcze mandat dostanę, normalnie, fajnie, pięknie. Dobra, moi drodzy, bo Coca-Cola marznie. Mamy chłodnie, fajnie, pięknie, Coca-Cola marznie. Bierzemy naszą kolę i, moi drodzy, odpalam to badziewie.
Nawigacja na.
Użyj następującego klawisza, aby wyłączyć silnik, nie, bo już, już odpocząłem, ty. Dobra, jedziemy, nie? Jedzie coś, czy nic nie jedzie? Nie ma. Nic nie jedzie, dobra, no to fajnie, pięknie, możemy sobie teraz fajnie, pięknie pocisnąć. Mm. W ogóle miałem sobie kupić ładowarkę, właśnie teraz sobie przypomniałem, że miałem kupić ładowarkę do myszki i o tym zapomniałem. Jak? To przecież nawet Niemcy zasypało, ty, pa. Oni nie są w ogóle przygotowani na takie warunki. Ja w ogóle dojadę? Kiedy ja, kiedy ja mam tam być? Poczekaj, no. A ja tam mam być na dziewiętnastą trzydzieści jeden, a będziemy o piętnastej, także na spokojnie, pięćdziesiąt koła do zarobienia, no i wszystko. I to jest to, co tygryski lubią najbardziej. O, Carrefour jedzie, patrz, byliście kiedyś w Carrefourze, ja się w ogóle dzisiaj z wami nie przywitałem. No siemanko, szanowanko, z tej strony Tom Juniorski and welcome back to Euro Truck Simulator dwa. Ten im w ogóle nie chce zjechać, nie?
Trzymaj się prawej strony jezdni.
Co za chłop! Prenzlau, Frankfurt Oder.
Następnie w prawo na rozwidleniu.
No to jest prawda, widzisz, no, że Szczecin zasypało. Policja jedzie, pa, taka zielona, bawarska.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
To już tu? Tu chyba, nie? Tu czy nie tu? Bo za chwilę mi się znaki pojawią, że to jednak nie tu było. Albo tu. No dobra, jedziemy sześćdziesiąt na godzinę. Policja chyba powiedziała, że jednak chyba dobrze jedziemy. Ci tam zmieniałem te pasy. No i wszystko. Patrzcie w ogóle ten łuk tutaj, nie? Znaczy ten... Jak to jest tutaj w ogóle fajnie rozwinięte, pa. Widzisz? Ten okrąg. A teraz sobie obczajcie, jak wygląda to w Gliwicach, jak to się tam nazywa? Na S jakoś tam się to nazywa, nie? Jak to się nazywało? Nie pamiętam. Świ- Świdnica? Nie no, chyba Świdnica nie. No i co, no fajnie, wszystko ośnieżone. Ding, ding. No teraz ta czapeczka pasuje do tego, no. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Ding, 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 ding. Dreieck Spreeau. Ja tam byłem. Wiecie, co tam są? Tam generalnie jest jak na Mazurach. Tam też są bagna, jeziora, to, tamto, wamto. Warszawa prosto, Szczecin prosto. Czekaj, bo ja się muszę skupić. A tam gościu z Milką stoi, pa. No tam, nie no, policja go tam chwyciła. Prosto mam jechać, nie? Ja, ja, prosto jedziemy na Szczecin, patrz. Oni go tam trzepią. Ale ma trzepańsko, co? Patrz. Normalnie trzepańsko, ty. Ja, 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 Geodis jakiś tam jedzie. Rozmawiałem sobie fajnie, pięknie. Dobrze, przynajmniej, że tu jest wyjeżdżone, ale muszę ci powiedzieć, że jak ja będę teraz tutaj jechał... U P S jedzie, patrz, z paczką moją. Z nowym telefonem, nie? Z nowym telefonem jedzie. To ci muszę... Po... Z, z iPhone'ami jedzie. Czarnymi. Pa, tu, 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 tu. Co? Co? Co?
Co się stało? Co to było? Że coś zarobiłem, czy straciłem osiemdziesiąt tysięcy? No ale co to było za dźwięk? Co to był? No nie, no nie gadaj, no kurczę, no ja muszę chyba tak jechać, nie? Bo tam mi wyskakują jakieś dziwne... A, aha, nie, ja chyba zapłaciłem za przejazd. Dlatego tam były takie kreski porobione, nie? Spree, patrzcie, widzicie, tu jest rzeka Spree. Nie wiem, czy ona jest wielka, czy mała, nie mam pojęcia. Ale ja sobie pojadę normalnie sześćdziesiąt na godzinę, bo ja się napawam widokami, stary. Patrz i zaś policaja, nie? Tu już tą nową policją, patrz. Policaj. Nowa B M W piątka. W Polsce też już takie są, nie? Ciekawe, kto od kogo odgapił. Czy Niemcy odgapili od Polaków? Ale to jest dobre, nie? Chcesz sobie powąchać. Wiesz, co to jest? Patrz. Ja ci pokażę, bo wy się cały czas mnie pytacie: Junior! Co ty tam wąchasz, nie? No ziółka! Eukaliptus i inne ziółka. Nie wiem, co tu jeszcze jest. Eukaliptus, mięta i coś jeszcze chyba. Nie wiem, bo ściągnąłem ety- etykietkę, nie? Żeby nie było sceny. Ale generalnie to ja to z Tajlandii, chłopie, ściągałem, bo to jest jakiś specjał w Tajlandii, nie? A Szczecin sto sześć... sto sześćdziesiąt kilometrów jeszcze. Fajnie. Kurde, to tak... Ale mi to do nosa wlazło, ty. To tak oczyściło nos, że to jest niemożliwe. Dobra, co ci chciałem powiedzieć, a ci nie skłamać, to jest to, że zmieniły się malowania policji. I w Polsce, i w Niemczech tak samo. I to się jakoś zrobiło tak w tym samym momencie. I ja się zastanawiam, nie piję piwa, woda. Przerzuciłem się znowu na plastikowe, wiesz dlaczego? Zaraz ci powiem. Ja mam takie, ja mam takie historie wam do opowiadania w E T S-ie, że to jest niemożliwe. To się stało w tym samym czasie, nie? Patrz. Korki odkręcam, patrz. Ja, Szwajc- ja ze Szwajcarii to przyniosłem, że korki od, od, odłamowuję. Bo w Szwajcarii... Patrz! Jakieś zwierzątko tam było. Bo generalnie w Szwajcarii jest tak... Bo generalnie w Szwajcarii... Nie, od, zaczynamy. To się stało w tym samym momencie, jak Niemcy i Polacy zmienili malowania dla policji. I ja się pytam, kaje bytom. A tak naprawdę ja się pytam, kto zmienił, kiedy i kto odgapił od kogo. Czy to może jakieś z Unii przyszło? Ja nie wiem. Ja bym się musiał dowiedzieć, nie? Dlaczego Polska zmieniała malowania? Hmm, czekaj, a może teraz się zapytam. Może teraz, może teraz się zapytamy, co? Czekaj, zapytamy się. Normalnie, zapytaj o cokolwiek. Ty, słuchaj no. Ja się pytam, nie? Kaje bytom. A tak naprawdę to się chciałem ciebie zapytać, nie? Bo generalnie ostatnio Niemcy i policja polska i policja niemiecka, oni zmienili w tym czasie, w tym samym czasie malowania, nie? I ja się pytam, kto od kogo odgapił? Czy może to przyszło z Unii Europejskiej? Czy kto? Co? Co? Najlepsze jest to, że jak ja się jej py- pytam tak, co? Co? Awaria pojazdu. Jak ja się jej pytam tak, co? Co? To później jest co? <laughs> Tak dużo, na, dużo napisane i wykrzyknik i znak zapytania. Hej, hej, juniorski, no siema. Słuchaj, to nie jest przypadek, że malowania radiowozów w Pol- radiowozów w Polsce i w Niemczech zrobiły się podobne w tym samym okresie i nikt tu nikogo nie odgapił.
Jak w podstawówce czy przy kartkówce. To bardziej taki europejski vibe. No i właśnie o tym myślałem, nie? Co się naprawdę stało? Ogólnie w U E od lat krąży trend ustandaryzowania wyglądu służb. No, żeby były czytelne, rozpoznawalne i spójne na terenie całej Europy. I to jest właśnie spoko, no bo w Ameryka też, no, oni też się, tak, te Stany się złączyły, więc powiedzmy, że, że te wszystkie państwa w Unii Europejskiej, no to też są powiedzmy Stany, nie? Tylko gadamy w innych językach, jest inna kultura, no ale no przecież w, w Ameryce też tak jest, że gadają w tym samym języku, ale też może być inna kultura, na przykład w Teksasie, powiedzmy u nich wszyscy no, normalnie mieć prawo, prawo broń to jest normalne. A powiedzmy gdzieś tam w Nowym Jorku, no nie mają już tej broni, powiedzmy, nie? Bo nie, no inny ten jest, nie? Dobra. Polska srebrne plus niebieski, Polska po prostu weszła w bardziej zachodni styl srebrny, bazowy plus obowiązkowy R A L, a czyli niebieski, to jest standard, który Unia promuje. Srebrne plus niebieskie, Niemcy, bla bla, czy to ktoś od kogoś ściągał, nikt o nikomu w pracy do mnie przepisał. Wszyscy po prostu dostosowali się do unijnych wytycznych. To przyszło z Unii, no, widzisz? Prosto. Nikt od nikogo nie odgapił, wszyscy skopiowali od Brukseli, no widzisz, no i to tak właśnie jest, nie? Czekaj, bo ja nie mogę jechać, stary, i telefon trzymać w ręce. No i, i kolejna historia. Rzuciłem się na plastikowe butelki, dlaczego? Bo jak kupowałem szklane... Nie, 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 wypadek? Patrz, nikt, nikt nikogo nie puszcza, nie? Tu w Polsce już da, da się... Jedź. Jedź. A temu nie ma zimno, ty, pa, skuterkiem jedzie. Jedź! No jedź! I zaś muszę zahamować, ty, bo on nie wie, co ma robić, nie? Dobra, jedź, skuterek, bo ja się ciebie boję, stary. Skuterek pojedzie? Ja, ja, pojechał. Ty stoisz już, stary, wpuściłem cztery auta, następni też cię wpuszczą. Ciekawe, czy go wpuszczą, czy nie. Ja, wpu- patrz, ten jedzie już na zakładkę, nie? Tylko te chamy przede mną jechały, nie na zakładkę, te obesrołki. I co ci chciałem powiedzieć, a cię mnie skłamać, to jest to, że... Hmm. Czemu oni tam slalomy robią? A ten też, kurde, po śniegu na motorze, ja nie mogę. Ciekawe, czy masz zimówki założone, ja bym się bał. I co ci chciałem powiedzieć, a cię nie skłamać, to jest to, że piszecie do mnie na Discordzie. No witam, no siema kebab, siema bober, siema jakiś random, siema meduza. I co, wbijajcie do mnie na Discorda, macie linka w opisie. Przerzuciłem się na plastiki, dlaczego? Mnie plastiki generalnie denerwują, bo skrzynka to cyk, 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 do auta i wywozisz, nie? Fant. A tu to trzeba zbierać, chłopie, i to później jedziesz całą przyczepką z tymi i to wrzucasz do tych automatów przez pół godziny, nie? Nieważne. W butelce szklanej masz zero przecinek... Polska! Grenzübergang. Pomelen? Dobra, nie gwizdam już, bo niektórych to denerwuje. Polska, biało-czerwoni. Polska... Lotos! Patrz, już na Lotosie można sobie kupić! Aaaa! Zapiekankę. Bo nigdzie nie ma na świecie zapiekanek, tylko są w Polsce i ewentualnie na...
Yy, w Volksfeście są. Czyli na Oktoberfeście takim mniejszym. Roboty drogowe. A co tu jest? Odra. Odra tu jest, czy, czy co tu jest? Odra chyba, nie? Proszę, <laughs> powiedz mi, że to jest Odra, bo nie chcę się zbłaźnić. Powiedz mi, że to jest Odra, co? Kurde, ale ten Szczecin zasypało, co? Nawet w Szczecinie, stary, jest zima. I co ci chciałem powiedzieć, a cię... Kluczbork? Klucz. I co ci chciałem powiedzieć, a cię skałeś, to jest to, że się przerzuciliśmy na plastiki znowu, bo w plastikowej masz półtora litra, nie? A ja generalnie nie chciałem pić plastików, bo to niby przechodzi, wiesz jak tam ty. Sraty pierdaty, nie przechodzą. Ale dowiedziałem się, że z wody tak nie przechodzi, nie? Jak z coli, powiedzmy. Na coli, kola to jest katastrofa, stary. To tam to przechodzi, nie? Albo olej, olej. Pff, kup se opie, albo oliwę se kup opie w plastiku. Ja raz, ja ci powiem, nie? Kolejna historia. Minus dwa stopnie są, patrz. I teraz tak. Przerzuciliśmy się na plastiki, bo raz, no nie przechodzi ten plastik jednak. A dwa, yy, dziewczyny, czyli Lara, Lila i Kinga też zaczęły pić więcej tej wody. Ja codziennie, stary, te skrzynki nosiłem do góry na dół, do góry na dół, do góry na dół. No odechciało mi się, stary, nie? I mówię, dobra, bierzemy te plastiki na razie. Bo to też taniej trochę, nie? No, tak, trochę, ty, o połowę. Bo półtora litry woda kosztuje, półtora litra woda kosztuje siedemdziesiąt centów, no to powiedzmy trzy piątka, a zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra wody w szklanie, nawet jak jest w promocji, kosztuje sześćdziesiąt dziewięć centów. To wychodzi to samo, nie? Więc oszcz- oszczędzam <laughs> połowę. I uwielbiam oszczędzać, nie? Uwielbiam oszczędzać. Patrz, policja już jest, nie? Normalnie. Wi, wi, wi. Ale ładna pogoda, no patrzcie, takie opady śniegu były i nagle człowieku, pa, ja jadę pomału, bo ja normalnie oszczędzam paliwo. Takie B P też jest, no. Zawsze jak przyjeżdżałem do Polski kiedyś, bo teraz już nie, ale zawsze jak przyjeżdżałem do Polski. Pierwsza stacja B P. Ha, nie! Niepasteryzowany ten kasztelan, niepasteryzowany. Kasztelan. W butelce. Po trasie. A on mi wyjedzie. Po trasie. Wchodziło jak złoto, ale teraz już nie piję.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Po co? Po co? Normalnie ja biorę, chłopie, ja, ja na miesiąc biorę ty, tyle suplementów, tyle płacę za, za suplementy, że to jest niemożliwe, nie? Ale jak te, no to, nie, no to jest jedzenie, także spoko, nie? Dobra, trzeba trochę pocisnąć, nie? No patrz, patrz, jak tu fajnie. Ośnieżone wszystko, ty. Normalnie, fajnie, pięknie jedzie naczepa, Coca-Cola i wszystko.
Trzymaj się prawej jezdni.
I teraz tu normalnie, aha, bo ja, aha, Polska walcząca, Teletubisie, co?
Następnie skręć w prawo na rozwidleniu.
Teletubisie to... Ge... <laughs> Widzieliście, co tam było napisane?
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Że Teletubisie to, to takie te chłopczyki, co robią in, in, innych chłopczyków. O to w tym chodziło. Ale jedzie, ty! Nowa Tesla, Tesla Nozaur. Myślę o Tesle, nie? Ale nie, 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 nie. Nie ma szans, coś ty, nie no, po co mi elektryk, stary? Chociaż no. Tu jechała fajna Bravo, czy tam Bravo, albo Stelvio, ja nie wiem, jak to się tam nazywa. Och! Muszę wam powiedzieć, że nawet w prawdziwym życiu, jak jest non-stop pochmurno, to jest po prostu katastrofa. Ja, ja chłopie się kładę o dwudziestej pierwszej. Jedź! Zasypiam o dwudziestej pierwszej czterdzieści. Czy on mi robi brake check? Czy on mi właśnie zrobił brake checka? Ja normalnie to udokumentuję, stary.
Trzymaj się lewej.
Brake check mi zrobi, ty. Tak, a dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak się czujecie, ale ja normalnie, stary.
Od rana do wieczora. Nie pomaga herbatka. Nie pomaga macza. Nie pomaga wyspa. dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć kładę się spać. Wstaję o siódmej, czyli śpię ponad osiem godzin, nie? dziewięć prawie, stary. Witamy w Szczecinie! Ja myślałem, że ja do Świnoujścia jadę. Coś mi się pomyliło i to tak konkretnie, nie? Szczecin! I wszystko. Normalnie. Widziałeś? Czy ja już tu kiedyś byłem? Nie, bo mam na szaro... Biedronka, niskie... Ja, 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 na pewno ten znak nie zasypało. No, no, uważaj. Ci zaś tam stoją. Dobry, witam! Jo, kaje bytum. A ona mi nie odpowiedziała. <laughs> A ona mi w ogóle nie odpowiedziała, czy ona mi powiedziała kaje bytum. Ja się to muszę zobaczyć jeszcze raz. Czekaj, czy ja to, to w ogóle się napisało? Ty słuchaj, no ja się pytam, nie? Kaje bytum. Nie odpowiedziała mi na to. Ona chyba nie rozumie, o co chodzi, nie? Później się jej zapytam. Dobra, gdzie mam jechać? Bo ja nie wiem, gdzie teraz mam jechać, bo to jest Szczecin, stary. Jak ja byłem w Szczecinie zdawać prawo jazdy na motor, ja mówię motor, nie mówię motocykl, ja mówię motor. To ja nie wiedziałem, gdzie mam tam jechać, nie? Normalnie, lewo, prawo, lewo, prawo, góra, dół, góra, dół, stary. I nagle wjeżdżam na parking Lero, Lermo, Lernier, Leroy Merlin, a tam chłopie... Yy, jak, jak to jest tam u was, przepraszam, bo na dole, na Śląsku i tak dalej jest... W... Ośrodek Pomocy Drogowej? Ruchu... W, Word, nie? Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, a tu jest ZORD? Zachodnio Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego chyba, nie? Tak mi się wydaje. Ja nie wiem, stary, nie mam pojęcia. Ale wiem, że u was są chyba Zordy. Patrz, normalnie Szczecin! Ja se tu robię sweet focie. Poczekaj! Ja tu sweet focie robię. Normalnie, patrz, Szczecin wita, Szczecin zasypany i wszystko. Dobra, dawaj hamulec ręczny. Czekaj, Dacia, bo ja tu muszę wyjść. Poczekaj. Mówię, poczekaj, nie? Stój no! Czekaj, bo ja sobie tu fotkę zrobię, stary. Sweet focie, normalnie, Szczecin zasypało i wszystko. A ja muszę tu wejść na plankę, cyk. No i teraz patrz, patrz jaka sweet focia, widziałeś? To wyłączymy. Normalnie. Cyk, normalnie zasypało Szczecin i wszystko. Co? Mi będą tu trąbić już tu. Ja se tu muszę fajną sweet focie zrobić, poczekaj no. Ja się tam będę przejmował, ty obesrołkami. Ja lubię, ja lubię sobie robić taką sweet focie, pa, cyk. Dobra, tu se staniemy, ręczny. Mam nadzieję, że policja nie przyjedzie. A, tam policja przyjedzie. No, no i teraz to jest to, no patrz, tam jedzie pociąg, patrz, czekaj, Weno, odejdź. Cyk, widziałeś? Sweet focia zrobiona. Teraz tu jadą jakieś auta, tam pociąg w tle jedzie, no zobacz jak ładnie, widziałeś? Tutaj sweet focia zrobiona, tu se jeszcze walniemy, nie? Na tle tego, no Szczecin zasypało, no cały Szczecin zasypany śniegiem, no co ci mogę powiedzieć? Dobra, pojeździmy sobie chyba trochę po tym Szczecinie, co? Tylko nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro sobie pojeździmy, ale muszę ci powiedzieć, że Szczecin, tu Szczecin, a gdzie jest Stare Miasto? Aha, bo ja mogę też tu u góry jechać. Patrzcie, T P, T P S A, Telekomunikacja Polska, co tam jest zaś do wygrania? Tesla! Dowiedz się więcej na coś tam. Siema, pa, tutaj wszyscy ubrani na zimowo. Normalnie. Wszyscy kurtki ubrani, a w Niemcach chłopie jeszcze chodzili w krótkim rękawku, ty. Pamiętasz, jak byliśmy wczoraj w Dreźnie? Czekaj.
Następnie skręć w lewo.
Puści mnie, ja, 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 puścił, puścił, puścił. Policja, straż też jedzie. New Mobile. Fajnie, ty, patrz jak tu ładnie.
Skręć w lewo.
No podoba mi się, no co ci mogę powiedzieć, Szczecin jest ładny. Muszę wam powiedzieć, że życie na emigracji już mnie zaczyna denerwować, nie? Ja już bym sobie fajnie przyjechał. Normalnie wrócił, fajnie, pięknie i będzie okej. Patrz, tam gdzieś można... To jest... Aha, to jest taki wielki Szczecin. Aha, ty rzeczywiście, nie? Ale to wiesz co, to ja chyba sobie... Bo tutaj Szczecin teraz... Za... Ja muszę tu jechać? Ja, ja, tu.Eszcze... Czekaj, bo nie wiem, którędy mam jechać. Tu chyba, nie? Dobra, tu wjeżdżam. Siema, Michelin. Ja też jeżdżę na polskich blachach, fajnie, cieszę się. No i co ci miałem powiedzieć, a ci nie skłamać, to jest to, że nie wiem, gdzie mam jechać, nie? Dobra, teraz już widzę. Czekaj, bo tu jest jakoś dziwnie zrobione, stary. Aha, ja muszę na dół. Je, tam łódki robią, patrz. Widzisz? To co ja przywiozłem im kole na łódki? Gdzie ja mam jechać? Tam gdzieś chyba na dół, nie? No, czekaj, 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 bo tu pociąg jeździ. Stary, widzisz, jaki jest Szczecin, nie? To jest po prostu niemożliwe, stary. Jedzie ktoś za mną. Jadą, no czekaj, bo z kolą jadę, nie?
Za sto metrów skręć w prawo.
Tutaj, patrz, tu jest strefa rozładunku chyba. Tu chyba, czekaj, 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 czekaj.
Skręć w prawo.
Uwaga! Dojazd na teren budowy. Aha, aha. Aha, aha, aha. Okej, aha, okej. Tak Shrek kiedyś mówił.
Za sto metrów skręć w prawo.
Co oni tu budują, stary? Co tu się robi?
Skręć w prawo.
Co tu się robi? Co tu się buduje, ty? Napiłem się gazowanej wody. Jak się beknę, to nie, nie piszcie mi, że jestem nieuprzejmy. Bo to jest normalne, że ja się napiję gazowanej wody i se muszę beknąć.
Za sto metrów skręć w prawo.
No gdzie mam ulotnić ten gaz, ty, co? Co? A, aha, tu?
Skręć w prawo.
tu? Ja nie wjeżdżam na port, tylko tu, ja? Co tam się dzieje? Pociąg zaś jedzie. Gdzie to mam jechać, ty? Gdzie tu?
sto metrów skręć w prawo.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle.
Skręć w prawo.
Kręć w prawo. No ale to mogłem chyba też tu przez port pojechać, nie? Ale on... Nie, nie, patrz, widzisz, droga wewnętrzna. Ty tam normalnie, normalnie można się na wycieczkę. I tu w prawo! Ja, ja, tu, patrz, tu. Dojazd na teren budowy. A czemu tu jest jakaś kopalnia, ty?
Jesteś na miejscu.
Gdzie? Tu ja, teren budowy, czekaj. Dojazd na teren budowy i jeszcze w prawo. Nie, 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 no jak na dojazd na teren budowy, no gdzie? No tu D B Schenker mi już tam pokazuje, że mam się za tak... Dojazd na teren budowy? Ty czekaj, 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 bo ja mam chyba trochę, trochę czasu jeszcze, nie? Czekaj. Pociąg jedzie, słyszysz go? Ja se wyjdę. Tutaj mamy D B Schenker, nie? Ja se wyjdę i co? Na teren budowy, dojazd na teren budowy. Czekaj, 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 bo ja nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem teraz, ty. Jaki tu jest teren budowy? Co oni się tam budują? Muszę... Pociąg jedzie, nie? Patrz. Jedzie! Kibelek! Nie, to nie jest kibelek, to jest coś innego. Dojazd na teren budowy. Co oni tu budują, co? Co tu jest grane teraz? Halo? Mogę tu iść? No mogę, tam w Polsce mi nikt nic nie powie, ty. Normalnie tu się czuję jak u siebie, nie? Normalnie, fajnie, pięknie. Aha, patrz tu, ja, ja, patrz. Co oni tu budują?
Co tu się buduje, ty? Tablica informacyjna, ty. No co jest tu budowane? Jaki inwestor? Halo? No, szef przyjechał, nie? Ale, ale patrz, czy tam kierownik? No ale no patrz. Halo? Ty panie, co się tu buduje? Ja zapomniałem, że w Polsce jestem. Ty panie! Co się tu buduje? Co? Czego pan tak drze tą japę? No bo ja się pytam, co ja się tu, tu buduje, nie? A pan ze Śląska, dlatego się pyta, pan tak drze, ja? No tak, no ze Śląska, no co ci mogę powiedzieć, no? Co się tu buduje? A ja nie wiem, ja tu tylko sprzątam. Ja też. Ja też. Kurde, no nie wiadomo co budują, nie? Ja nie wytrzymam psychicznie za chwilę, nie? Pff, czekaj, wejdę se na to, na tą hołdę. Cyk, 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 cyk. Chodzimy se na hołdę. Jestem, dobra. Wybrudzony trochę będę. Ja nie wiem, co się tu buduje. Jakiś parking czy coś, nie wiem. Tam jest też szef. Stoi. Dobra, wracam chyba, nie? Normalnie, wracam. Kopara stoi. Ja wracam na, do, do tego. Ja wracam do ciężarówki swojej. No i co? Spuszczamy ręczny. Ja w ogóle zostawiłem ciężarówkę, wszystko otwarte, wszystko fajnie, pięknie, normalnie, nic się nie dzieje. Dobra, nie, no nie gadaj, że ja muszę się tak zaparkować. D B Schenker. On to stoi. D B Schenker, D B Schenker. Wiesz co ja zrobię? Ja chyba zrobię tak. Tu się zmieściłem. Tu się zmieściłem. Tu się wypro... Siema! Tak się patrzą na mnie. Juniorski przyjechał. Ja się tu wyprostuję. Bo ja sobie muszę tu wjechać, nie? A ja się normalnie wyprostuję, stary, tu. O. Wyprostuj się. O. No powiedzmy, nie? Tam muszę wjechać. Idealnie widzę. Ja nie pamiętam, jak się kręci tym wszystkim, stary. Nie pamiętam. Ja spróbuję wyje- wyjechać teraz z wnętrza kabiny. Dajcie mi znać, jak mi poszło, co? Pomalutku. Trochę tu. Żeby tu nie przywalić, stary. No i teraz się już mogę łamać pomału, nie? No, złamany. Złamany. Tutaj uważaj. Patrz. Tu nawet już naprzód nie muszę patrzeć, stary, bo tu i tak nic nie ma. Ups. Coca-Cola do D B Schenker przyjechała, Deutsche Bahn. I tu już się normalnie prostujemy. Wyprostowani jesteśmy prawie, patrz. Widziałeś ty, jak ja zaparkowałem? To jest niemożliwe, ty.
Dawaj. Aha, ja się, ja, ty, ja wychodzę, żeby się wyłamać. Ten, yy, patrz jak zaparkowałem, czekaj, ja ci pokażę. Patrz jak zaparkowałem. No ładnie, no powie-, no jest, no nie gadaj, że nie, no przecież normalnie kola tutaj przywieziona, stary. I ten, i co ci miałem powiedzieć, ja cię nie skłamać, to jest to, no ładnie zaparkowałem, to jest to, ale przecież to jest moja naczepa, ja ją kupiłem. Więc wystarczy, że wejdę, stary, zgaszę silnik. Oni otwierają teraz naczepę, pa. pięćdziesiąt koła wleciało i wszystko, no i super, kontynuuj. Dobra, moi drodzy! Jezu, chłopie, ciszej. Ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli chcecie więcej Euro... Zaziedzie. Euro Truck Simulator dwa, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, to mi bardzo pomoże. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!